No. Może nie wyszło najlepiej, ale potraktuj to jako pastę. Jest dziesiątego stycznia. Nie przepadam za zimą. Zawsze wolałem lato. Mieszkam na wsi w starym domie z piecem tradycyjnym, do którego trzeba systematycznie dokładać opał. Zima tam, gdzie mieszkam, nie jest sroga. Rok temu śnieg spadł tylko jeden raz. Pamiętam, jakby to było wczoraj. To był dzień, w którym po lekcji intensywnie bawiłem się z moimi przyjaciółmi w wojnę na śnieżki. Ten rok miał mnie zaskoczyć. I nie tylko mnie. Co roku od zimy oczekuję przede wszystkim, by był śnieg. Kilka razy dziennie sprawdzam temperaturę powietrza na moim telefonie. Temperatury ledwo co przekraczały zero stopni Celsjusza. Położyłem się tej nocy późno spać. Pff, jak zwykle. Gdy rano około godziny dziewiątej otworzyłem oczy, zaskoczył mnie niespodziewany ból gardła. Zdarzało mi się to. Wynikało to na pewno z tego, bo podczas nocy oddychałem przez gardło. Po południu za oknem zaczął delikatnie proszyć śnieg. Ucieszyłem się tą wieścią. Śnieg zaczął padać coraz grubszymi płatkami. Po kilku godzinach biały puch sięgał około czterech centymetrów. Ucieszyłem się. Nawet nie sprawdzałem pogody. Wyszedłem na dwór zobaczyć, czy śnieg się klei. Ku mojemu zaskoczeniu lepi się doskonale. W dłoniach uformowałem małą, twardą kulkę śniegu i zacząłem ją toczyć. Następnego dnia spadło kolejne trzy centymetry śniegu. Temperatury były blisko minus dziesięć stopni Celsjusza. Było to dla mnie zaskoczenie, ponieważ chyba nigdy wcześniej nie widziałem, ani nie pamiętam, żebym czuł taką niską temperaturę. Nie widziałem różnicy pomiędzy zero stopni a minus dziesięć stopni. Mogłem poczuć to jedynie poprzez dłuższy pobyt na dworzu. Kolejnego dnia było jeszcze zimniej. Temperatura wahała się około minus piętnaście stopni Celsjusza. Tego dnia było jeszcze zimniej. Temperatura wahała się około minus piętnastu stopni Celsjusza. Miałem dobrą odporność, nie chorowałem. Praktycznie w ogóle.
Postanowiłem wybrać się na wieczorny spacer. O dwudziestej. O tej godzinie wiał okropny wiatr. Na spacerze towarzyszył mi on wraz ze śniegiem. Szłem na bocznej i rzadko używanej polnej drodze. Na niektórych odcinkach śnieg sięgał mi do kolan. Mało by brakowało i wywaliłbym się na ziemię. Czułem, jak powoli przestaję czuć palce u rąk i nóg. Po pół godziny spaceru poczułem powoli, jak przestaję czuć palce u rąk i nóg. Czym prędzej zacząłem zawracać. Sprawdziłem temperaturę na moim telefonie. Było minus dwadzieścia stopni Celsjusza. Strasznie się przeraziłem. Różnica temperatury mojego ciała a otoczeniem to było ponad pięćdziesiąt pięć stopni. Doszedłem do domu zmarznięty. Czerwona twarz, ręce, stopy. Następnego dnia wiatr się nasilił bardzo znacząco. Teraz porywał śnieg, który bardzo szybko się przemieszczał, dając uczucie małej zamieci, który szybko nie odpuszczał, a wręcz ciągle przybierał na sile. Opady nie odpuszczały, a wręcz ciągle przybierały na sile. W moim domu za oknem panowała prawdziwa burza śnieżna. Nazajutrz w telewizji mówili o potencjalnych przerwach w dostawie prądu i oznajmili oficjalnie to za najzimniejszy tydzień od kilku lat. Nie mylili się. W moim domu brakło prądu. Tamtego dnia wieczorem otuliłem się dodatkową pierzyną i kocem. Śnieg zasypał drzwi. Ledwo udało mi się wydostać. Udało mi się wydostać z domu. Rząd radził nie wychodzić z domów. Kaloryfery w moim domu nie mogły mi już zagwarantować komfortowej temperatury. Włączyłem piekarnik, otworzyłem go i próbowałem się ogrzać. Również bardziej zwracałem uwagę na zamykanie i otwieranie drzwi wejściowych, żeby nie wpuszczać przy okazji zimnego wiatru. Dzisiejsza nocna temperatura osiągnęła grubo ponad minus trzydzieści stopni Celsjusza. Wiele z moich znajomych ze wsi postanowiło wyjechać do większych miast, do swojej rodziny z obawy na jeszcze większe problemy z zimnem. Dzisiaj wiatr ustał. Po obu bokach dróg były wielkie trzymetrowe wały śniegu.
Wszędzie spadło wręcz całe pół metra. W moim małym miejscowym sklepiku brakowało wręcz wszystkiego. Lokalni mieszkańcy zdążyli wykupić konserwy, kaszę, makaron i ryż. I tym podobny różnych rodzajów jedzenia. Taki stan rzeczy się utrzymywał dniami, tygodniami. Na ulicy było bardzo dużo żołnierzy, policjantów, nawet zwykłych ludzi. Prawie wszyscy odśnieżali chodniki i drogi. A podobno klęska żywiołowa miała się zacząć następnego dnia. Okropnie zimny wiatr wiejący od wschodniej strony świata przyczynił się do minus trzydziestu pięciu stopni Celsjusza. Panikowałem. Wszędzie musiałem chodzić w kurtce. Nawet w domu. Miałem problem z odpaleniem samochodu. Nie był przyzwyczajony do pracowania w tak niskich temperaturach. Spóźniłem się do pracy tego dnia. Woda w moim kranie zamarzła. Co z niej wyleciało, to był na wpół roztopiony lód. Był lodowaty. Również i po- przyszedł czas na moją kuchenkę. Nie mogłem ugotować nic. To był prawdziwy koszmar. Wraz z dłuższym brakiem prądu postanowiłem pójść do mojej szopy, poszukać starego generatora prądu, którego zostawiłem na trudny czas. Udało mi się go odpalić. Podłączyłem go jak najprędzej do telewizji, do telefonu, do komputera, żeby usłyszeć trochę wiadomości świata i co się w nim dzieje. Niestety nie udało mi się go włączyć. Był zbyt stary, nie miałem paliwa. Dwa dni później w moim domu było tak zimno, że woda w kranie zamarzła. Nie dało się wyjść na zewnątrz. Z mojego domu praktycznie już nie dało się wyjść. Całe drzwi były zasypane. Okno już nie dawało prawie w ogóle żadnego widoku. Rano, około godziny dziesiątej nad ranem, do mojego domu przyszli żołnierze. Powiedzieli mi to.
Witaj, obywatelu. Rząd zarządził natychmiastową ewakuację. Niech pan spakuje swoje całe jedzenie, które pan posiada, oraz wartościowe rzeczy. Zbiórka na parkingu od biblioteki. Godzina jedenasta.
Przeraziłem się tymi słowami. Nie miałem pojęcia, co robić. Czy posłuchać się żołnierzy, czy spróbować pozostać w domu.